Dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Proponuję Wam teraz taki cykl krótkich filmików do kawy, w którym będę pokazywała moje zdobycze. To są różne rzeczy, bardzo popularne, czasem coś rzadkiego, a bardzo popularne chociażby takie jak Celebr Ice, ale na przykład też takie perfumy Dolce. Dolce Gabbana Rosa Excelsa, czyli wersja różana tychże perfum z różanym koreczkiem. Podobno bardzo przyjemna w noszeniu i uniwersalna. Wierzę na słowo, kto nosił, niech potwierdzi, czy tak jest. Taka kolaboracja Fergie i Avon zaowocowała takimi perfumami, a flakony avonowskie zawsze mnie cieszą, bo bywają w krótkich seriach i potem trudno je znaleźć. A po drugie, no jeszcze taka seria z Fergie, no to, to już rarytas dodatkowo. Także cieszę się z takiego, cieszę się także z tych flakonów od Zary, bo one też są w krótkich seriach. Joyful Tuberose. Bez koreczka, ale nic nie szkodzi. A taki oto flakonik Treasure in Love. Myślę, że dość dobrze znane perfumy. A tu taka nowość sipassione. Świetny flakon. Chociaż trochę przypomina moim zdaniem lakier do paznokci, ale może to mu smaczku tylko dodaje. A zapach ja przedkładam na wersję klasyczną, podstawową. Nie wiem jak wy. I wydaje mi się, że jest taki delikatniejszy, a flakon czerwony. No taka przewrotność. To jest taka marka bardzo, bardzo lubiana, Tesori d'Oriente. Coś ostatnio o niej ucichło, też się cieszę z tych flakoników. No i takie naprawdę dwie ciekawe rzeczy na koniec. Może zacznę od Montany. Perfum, perfumy z roku dwa tysiące. Mam kilka miniaturek Montany, ale przegapiłam te perfumy, więc się cieszę, że do mnie trafiły. No właściwie flakonik, nie perfumy. Yy, tutaj jest, on tak pozabezpieczany, jest ten flakonik właściwie tak usztywniony. Tu ma taki ruchomy element. No to ciekawostka duża. Nie widziałam tego flakonu, w ogóle go nie kojarzę, chociaż kształt kojarzę jak najbardziej, więc cieszę się z tego flakonu. Sobie tu wędruję. No i taka marka, która jest stosunkowo od niedawna na rynku, ale tak dość mocno zaznaczyła swoją obecność, Rithuals. A to jest taka linia miniaturek Oriental Essence, ale powiem Wam, że miniaturki bardzo solidnie i przyzwoicie zrobione i dostawałam je tak po jednej od kogoś, kto sobie te miniaturki kupił i postanowił nie wyrzucać tak pięknego, unikalnego pudełeczka. Zobaczcie, to są te miniaturki ze sprayem, a korek z drewna. Świetna rzecz.
Oriental Essence. No, dopracowane i naprawdę bardzo szlachetne. Miło trzymać w rękach taki flakonik. I taka wersja. Tu trafiła do mnie właśnie wczoraj ta wersja piwoniowa. I to by było na tyle. Jeśli znaliście któreś z tych perfum, testowaliście, możecie powiedzieć, jak się nosiły, to dajcie znać. Dziękuję za uwagę. Wszystkiego pachnącego. Pa, pa.